Halo, halo, TikTok! Tak, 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 takie TikToki tylko u rozbieracza.pl, a jakie TikToki? Oczywiście wasze ulubione pod tytułem Fanty w złomowiskach. A co znów kupiłem ciekawego na złomowiskach? Kupiłem za 20 zł taką elektryczną piłę firmy Boscha i za chwilę zobaczymy, co jest w niej uszkodzone, czemu ona trafiła na złom. Zapraszam do oglądania. Ram pam pam! Jeb, jeb, jeb! Koniec śmieszkowania, jak zawsze szybkie oględziny zakupu. Tak ona wygląda, w takim stanie ją zakupiłem. Oliwa jest. Co, to jakaś gąbka w środku? Nie wiem po co i na co ta gąbka. Jeszcze zobaczymy tutaj, ale jak to się odkręca, to nie wiadomo. Muszę w końcu ten stolik zrobić, bo już mnie irytuje. Jeszcze tutaj się odkręca. Ej, kurde. Kurde, porobili Niemcy wynalazki. Już sobie poradziłem. Tak to wygląda. W sumie nic ciekawego. Bierę przedłużacz i podłączam do prądu. Przedłużacz też muszę zrobić, bo kiedyś będę pod napięciem i będę tańczył bez muzyki. Dobra, podłączamy to do prądu i patrzymy, czy to działa w ogóle. Chwila prawdy. No działa. Wrzuciłem prowadnicę, myślałem, że będę się chlastał, a o. To dupa, coś się nie kręci mi tutaj. Robię sekcję. Rozebrałem. Wszystko całe. A czemu się to nie kręciło? Złożę i zobaczę, czy się zakręci. Co się okazało, co jest uszkodzone? Wałek wyleciał z tego plastiku. Teraz to wcisnę i zobaczę, czy to będzie w ogóle działać. Zrobione, naprawione, tylko tutaj sprężyna trochę odstaje. Nie wiem, czy coś będzie przeszkadzać, czy nie. Jak to będzie chodzić, nie wiadomo też. Teraz chwila prawdy, czy zadziała? Działa. Idę teraz po klocka i robię testy. Chodzi jak szalona, tylko łańcuch jest tępy. Co widzicie, że smarowanie prowadnicy jest, wszystko gra. Będę ją użytkował, jak coś się stanie, jak się zepsuje, będę Was informował. Pamiętajcie jeszcze o obserwacji, serduszku i komentarzu. Ja już lecę, trzymajcie się, cześć!